Dużej tajemnicy możliwe, że nie będzie. Jeżeli ktoś zna mój, mój styl, mój styl wcześniejszy, to, to będzie wiedział, jak będę próbował im rozwiązać.
Nie teraz, dobrze. No, no talk show, to ja muszę jakiś to...
Do trenera miał parę pytań, ale nie nadają się do, do kamery. <laughs> Trener Złotkowski kiedyś powalił Ilirę Latifiego, zapaśnika. <laughs> Znaczy przewrócił go, sprowadził go do parteru.
Naprawdę. Pracowałem nad tą techniką po prostu.
Pracował nad tą techniką dobre z pięć godzin przed.
Marcin Tybura, zanim porozmawiamy o U F C, to jeszcze cię zapytam, jak walka pięściarska, bo wiem, że też się szykuje w najbliższym czasie twój występ chyba w ringu, dobrze kojarzę.
Coś takiego ma się wydarzyć, jakaś walka bokserska, pierwsza w mojej karierze, tak, charytatywna bardziej.
No właśnie, będziesz walczył z Sławomirem Jastrzębowskim, naczelnym Super Expressu, odgraża się mocno, ale to wiadomo, no boks w końcu zawodowy. A już tak całkiem poważnie, długo trzeba cię było namawiać, bo to tak jak mówisz, charytatywne przedsięwzięcie zupełnie jest, tak? Gdzieś tam na, na szczytny cel całe te przedsięwzięcie jest całemu szczytnemu celowi zdedykowane.
No tak, jest yy, szlachetna paczka chyba tam teraz to wszystko będzie przeznaczone na, na ten cel, a samo namawianie nie trwało długo. Od razu się zgodziłem, dłużej trwały formalności związane z U F C, żeby takie pozwolenie uzyskać na tą walkę. Oni musieli też sprawdzić, czy to jest na pewno nie żadna y, jakaś zawodowa, komercyjna walka i, i to trochę trwało, więc y, cały tydzień temu się właściwie dowiedziałem o tym i, i, i teraz już wiem, że będę walczył.
Czyli jednym słowem U F C też w takich sprawach gdzieś tam trzeba pytać, jeśli chodzi o tego typu przedsięwzięcia, rozumiem.
Jak najbardziej, no jak chodzi o U F C, to miesiąc przed walką nie można już nawet uczestniczyć w żadnych seminariach e, czy jakichś pokazowych nawet e, treningach, a co do takiej walki bokserskiej, no to wiadomo, gdybym się nie spytał, to mogliby uznać, że, że coś tam kręcę na boku, e, jak Conor McGregor. <laughs> Więc lepiej było się spytać i, i uzyskać to pozwolenie.
No właśnie, nawiązaliśmy do Conora McGregora, on tak, mówisz, kręci na boku, ja wiem, czy na boku, no w każdym razie na pewno coś kręci z tym. Jak to oceniasz tak w ogóle, powiem ci szczerze, bo ja to tak osobiście uważam, że ta walka to chyba bardziej jest medialna. Nie wiem, czy kiedykolwiek zawalczy Conor McGregor z Floydem Mayweatherem. Ty myślisz, że dojdzie do tego pojedynku?
No nie wiem, bo takie głosy są, że to już jest bardzo blisko, że to już jest właściwie zaraz, już nawet chyba hale porezerwowane, więc ja liczę, że dojdzie, a, a, a sama walka myślę, że, że, że będzie dobra i, i bardziej widowiskowa niż, niż walka Mayweathera z Pacquiao. Możliwe, że, że bardziej będą chcieli. Myślę, że ze strony też McGregora będzie chciał bardziej pokazać. Możliwe, że, że dostanie i, i, i padnie, ale myślę, że bardziej będzie chciał Bardziej będzie chciał dogonić tego Floyda i, i go ubić sam.
Stawki też robią wrażenie. siedemdziesiąt pięć milionów, sto milionów dolarów to w ogóle nawet jeśli chodzi o pięściarstwo są bardzo dobre, <laughs> bardzo dobre, bardzo dobre pieniądze. W M M A niespotykane raczej. No to, a ty tak szlachetna paczka, widzisz, tak to jest z tymi różnymi sportowcami. Marcin, wracając do M M A, bo też będziesz walczył oczywiście, wiadomo, na gali U F C. A tak tylko pozwól, że sobie dopytam te stawki, to co? Tak kiedyś przychodzi, przy, przyszła taka, jak pewnie usłyszałeś o tym, taka refleksja, kurczę, fajnie byłoby tak te nawet siedemdziesiąt pięć milionów dolarów gdzieś tam zagarnąć przy okazji kiedyś?
No nie, jakoś, jakoś nie ten, nie, nie myślę o tych kwotach, dopóki nie znajdują się w moich, w mojej kieszeni, więc jeszcze poczekam. Możliwe, że w, i w M M A kiedyś pojawi się taka stawka.
Stawki to oczywiście swoją drogą, natomiast ty będziesz teraz walczył z człowiekiem, który no może nigdy aż tyle nie zarabiał, natomiast miał na koncie, ma, miał na koncie tytuł mistrza tej organizacji, człowiek, który jest, no ja wiem, jedną z gwiazd chyba, tak powiedzmy sobie U F C, Andrei Arlovski. To chyba też jakieś takie, ja wiem, wyróżnienie swoją drogą, że zaproponowano ci taką walkę, że, że możesz z nim akurat stoczyć bój.
Ja jestem bardzo szczęśliwy, że to będzie właśnie Andrei Arlovski. Chcieliśmy zawodnika z pierwszej dziesiątki. Trudno było starać się o kogoś z pierwszej piątki, bo jednak trochę ta przepaść rankingowa jest. No może nie przepaść, ale, ale większość tych zawodników pewnie by się nie zgodziła na walkę. Podejrzewam, że Andrei nie miał tu dużo do powiedzenia też z wybieraniu zawodników, jak, tak jak jego sytuacja wygląda. Więc yy, myślę, że z tej pierwszej dziesiątki, jeżeli ktoś mógł być najlepszy, no to chyba on.
No tak, trudno się z tym nie zgodzić, rzeczywiście. A z drugiej strony też bardzo rozpoznawalny i zawodnik, który na pewno gdzieś tam ewentualne pokonanie go może przynieść też dużo chwały i splendoru. No właśnie, da się pokonać Andrzeja Arlovskiego, jak ty to oceniasz? Znaczy, na pewno powiesz, że się da, powiedz, czy już jakby jest wszystko opracowane, żeby go tak naprawdę pokonać.
No, sam jego rekord pokazuje, że można go pokonać.
Bo rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, no ostatnio nie ma jakiegoś super dobrego okresu, ale też nie wolno go lekceważyć, to jest jak sprawa w ogóle bezdyskusyjna.
No tak, no, te wszystkie walki, które ostatnio przegrywał, no to zawodnicy bardzo wysoko notowani i, i, a on też nie, też nie jest młody, pewnie też trochę już ta, ta głowa możliwe, że nie ta, ale to ciągle jest mocny zawodnik, ciągle myślę, że naj, najważniejszym jego atutem w tej walce będzie doświadczenie yy, kilkunastoletnie i, i ten jego boks będzie też dużym zagrożeniem, mocne ciosy. Z drugiej strony też słaba szczęka, ale jeszcze trzeba go trafić na tą szczękę. Rozpracowany jest, mamy jakiś plan, powoli zaczynamy przygotowywać się typowo pod, pod niego.
Dużej tajemnicy możliwe, że nie będzie. Jeżeli ktoś zna mój, mój styl, mój styl wcześniejszy, to, to będzie wiedział, jak będę próbował im rozwiązać.
No tak. I czekamy również, być może przytrafi się coś takiego jak w jednej z tych ostatnich twoich walk, to kapitalne, wysokie kopnięcie, które jeszcze do tej pory gdzieś tam ciągle jest pokazywane, wspominane i prezentowane jako przykład tego, jak można w wadze ciężkiej rywala na deski posłać. No tu też byłoby fajnie, gdyby tak się, gdyby tak się udało. I wiedzę, że tak troszkę pracujesz nad tym, żeby te twoje boksowanie, żeby te twoje ciosy rzeczywiście dotarły do celu. Dzisiaj oglądaliśmy tutaj cię w akcji, między innymi u Roberta Złotkowskiego bardzo mocna ekipa. To takie przygotowania właśnie tutaj chyba, jeśli chodzi o tą stójkę, na jakim etapie teraz?
O stójkę czy ogólnie? O...
Na razie o stójkę byśmy sobie tak chwileczkę o tej stójce.
No wróciłem do treningów już y, z miesiąc temu i tak na razie to są jakieś tam... Y, pracujemy nad tym, czego, no, czego jest mało, w sensie tej, tej technikę cały czas poprawiamy. Nie robimy jeszcze typowych akcji pod y, samą walkę. Y, Teraz robimy też treningi typowo takie, takie w parach na stójka, stójka, takie zadaniówki na jedną rękę. Trener tutaj coś wymyśla cały czas, żeby nam utrudnić jak najbardziej, więc, więc taki jest etap tej stójki.
Dzisiaj chyba jeszcze łyżwiarstwo figurowe trochę było wprowadzone też w ramach, tak mi się wydaje, jak patrzyłem na to, co się działo. Strasznie dzisiaj tutaj mokro u was się zrobiło. Widać, że dużo potu jest wylewane na treningu.
Z jednej strony tak, jest, było ciężko tutaj dzisiaj ustać i jeszcze poboksować, ale, ale z drugiej czasami te walce te nogi już są takie miękkie, a trzeba stać, że, że można było się dzisiaj, można było na tym się skupić i, i się do tego przyzwyczaić.
Też sobie dobrze radziłeś oczywiście, nie będziemy dyskutować. Czyli co, mówimy, że o stójce mniej więcej już sobie porozmawialiśmy, to w ogóle jak się czujesz, jeśli chodzi o ten teraz etap przygotowań i co teraz przed tobą jeszcze, również jeśli chodzi o te inne elementy walki?
No teraz jesteśmy już na etapie robienia siły tej maksymalnej. Myślę, że jeszcze dwa tygodnie, później coś popracujemy nad wydolnością. <laughs> Jakoś to będziemy przekładać sparingi i walka, a cały czas też nad techniką cały czas pracujemy, tutaj zespół trenerów cały czas to poprawia i u wszystkich zawodników, i u mnie też. Ja czuję ten progres. Zresztą nawet jeżeli teraz sparingi robimy, to też czuję, że, że nawet ten pułap i tlenowy, i wytrzymałościowy jest wyższy niż na początku poprzednich przygotowań, którychkolwiek. A jeszcze będziemy to budować, więc ja jestem dobrej myśli na walkę i możliwe, że sam klimat będzie ciężki w Singapurze i, i to może być trudne do... No, no w walce może być, może mieć swój efekt, ale jedziemy też wcześniej, żeby się zaaklimatyzować, więc wszystko mamy rozpracowane.
Wszystko macie rozpracowane. Ty jeździsz po tym świecie dużo, a tu się okazuje, raz pojedziesz, to ci gale odwołają, w ogóle tego nie życzę, rzecz jasna, broń Boże, ale już tak miałeś Filipiny, Singapur, pięknie, to tak można sobie pojeździć, jak się jest zawodnikiem U F C, co?
No tak, troszeczkę sobie polatałem. Czasami nie jest to miłe do końca, bo nie przepadam za lataniem, tym bardziej, że jestem też dość, no cięż, w wadze ciężkiej, samolo- te siedzenia w samolocie nie są zbyt duże, więc raczej tam się nie, nie odprężam. No ale, ale sam fakt polatania sobie, pozwiedzania jest fajny, a przed walką chyba, żeby stoczyć tą walkę z Luisem, to sto godzin na pokładzie samolotu w sumie, żeby, żeby w końcu jakaś walka się odbyła, bo to i Manila, i później Nowy Jork, z Nowego Jorku do Polski, później do Las Vegas, więc tak, tak to wyglądało.
No ale jakby dobrze widać, wszystko wytrzymałeś. Tak i sobie to podpytam cię, bo to zawsze jest dla mnie bardzo ciekawe. Przychodzi tak sobie jakiś człowiek, próbuje jakieś pytania zadawać, rozmawia. Zanim jeszcze wejdziesz do tej rozmowy, sam zapytałeś, o czym ciekawym, fajnym porozmawiamy, to o czym chciałbyś porozmawiać? Może jest coś, o czym chciałbyś porozmawiać, to ja teraz tutaj proszę bardzo, zostawiam otwarty mikrofon. Ciekaw jestem, o czym zawodnicy chcieliby w takim momencie porozmawiać. To mnie bardzo interesuje. Czy te pytania, które są zadawane, to w ogóle są mi potrzebne do czegoś, czy nie?
Wiesz co, nie wiem, o, ży o życiu raczej to, to nie, nie ten program właśnie, jakiś talk show, jakby jakieś fajne pytania takie e, niekonwencjonalne, to ja bardzo chętnie odpowiadam na takie, ale to musi ktoś, wiesz, wymyśleć, zadać, to pewnie, w każdej chwili.
To chyba nie tutaj.
Może trener coś wymyśli, jakieś fajne pytanie.
No właśnie, trener coś wymyśli, jakieś pytania może? Nie teraz, dobrze. No, no, no talk show, to ja muszę jakieś to...
Do trenera miał parę pytań, ale nie nadają się do, do kamery. <laughs> Na przykład
Dobra, no to...
trener, trener, trener Złotkowski kiedyś powalił Ilira Latifiego, zapaśnika. <laughs> Znaczy przewrócił go, sprowadził go do parteru.
I w ogóle się tym nie chwali, to skromny chyba taki bardziej jest.
Sk- skromny, no też możliwe, że też bym się tym nie chwalił, ale naprawdę poszło mu to sprawnie i, i nie tak, że zapaśniczo, że siłowo i tak dalej. Zrobił to taki myk, tak fajnie i skutecznie, że naprawdę, naprawdę warto było to. Szkoda, że tego nie, nie nagraliśmy.
A no właśnie, też tego żałuję. Coś nie chcę tu podejść, trener Złotkowski wstydzi się chyba jak cały czas. Podejdzie?
Czegoś się nie wstydzę, naprawdę. Yy, pracowałem nad tą techniką po prostu.
Pracował nad tą techniką dobre z pięć godzin przed.
O kurczę.
Miałem pomoc, miałem pomoc, także pracowaliśmy, koledzy mi udzielili odpowiedniego instruktażu, także dał radę.
Ma, mało tego, powiem, że Ilir Latifi nawet do tej pory nie wie, kto go sprowadził.
Uuu. No to jest dobry punkt wyjścia do ewentualnej rozmowy z Latifim. Bardzo dobrze w takim razie. Mocnym akcentem zakończyliśmy. To są ciekawe sprawy, rzeczywiście, a nie tam jakieś pierdoły za przeproszeniem, jeśli chodzi o, o te wywiady. Bardzo ci dziękuję, Marcin. Jakby następnym razem też jakiś pomysł do głowy przyszedł, a ja swoją drogą gdzieś próbuję cię zareklamować jakiegoś talk show. Pozwolisz, dobra? Tak zupełnie, zupełnie bezinteresownie, żeby to coś ciekawego z tego powstało.
Ewa, Ewa Drzyzga?
Może. Chciałbyś?
Jeszcze, jeszcze nagrywa?
Wiesz co, ja nie wiem, nie oglądam, ale jakby coś to sprawdzę i dam ci znać. W takim razie, jakie talk show ewentualnie i co moglibyśmy...
No nie, akurat prawda, to już nie talk show, to jakieś...
No tak. Ale wymyślimy, wymyślimy w każdym razie. A ja zaraz postaram się porozmawiać jeszcze z trenerem Złotkowskim na temat tego jego niesamowitego obalenia.
Jestem pod telefonem.
Dziękuję bardzo.